I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming.
W Norwegii widziałem najdziwniejsze rzeczy w swojej pracy mechanika, która trwa już około 20 lat. Po świątecznej przerwie powiem wam tak, Suzuki działa, bo klientka nie dzwoni. Tutaj mam Passata B5. Wymieniam przeguby, ponieważ popękały osłony, no i przeguby szlak trafił. Jak taki przegub wymienić? Lepiej tu rozkręcić, najłatwiej, ale tu wiadomo, śruba stoi. Tutaj też próbowałem z tamtej strony, ale też śruba stała, więc musiałem zdjąć ten dolny wahacz. Niektórzy twierdzą, że da się to zrobić bez rozpinania wahaczy, ale nie wiedzą o tym, że to są chyba ze trzy rodzaje zwrotnic i tu jest ta najnowsza i ona jakoś jest inaczej wygięta, czy coś, ten przegub po prostu nie chce wyjść. Bo nawet po rozpięciu wahacza jest go ciężko wyjąć. No ale wiadomo, że specjaliści w klikaniu komentarzy. Co wam jeszcze powiem? Jeżeli to jest dobre, to zabezpieczenie, to nie wymieniam, ale tutaj akurat było uszkodzone. Tutaj myjemy, czyścimy, żeby po prostu po zaciśnięciu opaski osłona się nie przekręcała, bo wtedy się skręci i się rozerwie szybko.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time.
Jeden taki woreczek, ponieważ dwa to mogło być za dużo. Kiedyś użyłem dwa i po prostu ten smar wyleciał. Teraz ten smar sobie tam wciskamy i taki jeden woreczek spokojnie wystarczy. Przegub odśrodkowo i tak się nasmaruje podczas jazdy. No i tak to wygląda. I nawet gdy mam wypięty wahacz, to zobaczcie, że wcale nie jest łatwo taki przegub włożyć, ale wchodzi sobie. Jeszcze taka ciekawostka, oryginalna śruba, 12, pasuje, a te dostarczone razem z przegubami nie pasują, bo są większe. Spidan.
Chińczyk się pomylił? Być może. I teraz tak, moment dokręcania. M14, 115, 180. Jeżeli to jest wersja 130-konna, czyli ten większy przegub, to jest 190 i 180. Przydałoby się, żeby te śruby były nowe. Aczkolwiek tylko raz w życiu mi się taka śruba poluzowała i to było Audi 80. No ale to był już taki dosyć stary samochód i dziś po pół roku wymienialiśmy chyba sprzęgło, wyciągaliśmy półośki i po pół roku klient przyjechał, mówi, coś mi koło lata i po prostu ta śruba się wyciągnęła. Ale tutaj myślę, że one chyba były wymieniane, bo tamte przeguby nie wyglądały tak źle. W sensie takim, że koronki są ładne. Czy ktoś po prostu zaniedbał. Tutaj w Passaciku muszę wymienić jeszcze klocki z tyłu, ale jak widać jest za dużo płynu. A do czego jest ten koreczek? Wyciągamy go sobie. Włączamy odsysarkę. I tutaj możemy sobie płyn odessać. Jak na przykład wymieniamy. Takich aut już nie produkują niestety. A myślę, że wystarczy. O, będzie git. W Norwegii widziałem najdziwniejsze rzeczy w swojej pracy mechanika, która trwa już około 20 lat. I za każdym razem jest coś nowego. Tutaj na przykład ktoś posmarował te otwory w zacisku. Śruby się pozapykały, że masakra normalnie. Klocki zjeździł do końca, no bo wiadomo. Ale to, nie wiem, takiego czegoś jeszcze nie widziałem, żeby smarować te otwory. Teraz muszę to poprzewiercać, żeby te śruby sobie leciutko chodziły. Oczywiście zaślepkę od powietrznika zgubił. A przydałoby się, żeby była, bo ona tutaj chroni przed tym, żeby ten otwór nie zardzewiał i później, jeżeli chcecie sobie wymienić płyn, no to tutaj nie chce lecieć. Trzeba wtedy odkręcać odpowietrznik, przewiercać go, przeczyszczać. Także zaślepkę założymy, bo to Passacik, to są bardzo dobre samochody, trzeba je szanować.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets
Tutaj jest A5 2.0 TFSI i porównując do Suzuki, które robiłem wcześniej, zobaczcie, jak tu jest łatwo się dostać do rozrządu. Bo tam to trzeba odkręcić pompę wspomagania, pompę klimatyzacji. Tutaj ta pokrywa jest tak jakby od spodu przykręcona, od dołu do miski. Tutaj nie. Aczkolwiek sam rozrząd jest tutaj bardziej skomplikowany. I według moich ustaleń przeskoczył sobie. Tak to wygląda.
Chyba to wszystko oryginalne jest, aczkolwiek tutaj te dziury ktoś rozciągnął. No nic, zaraz zobaczymy, czy przeskoczył, czy nie. Pokażę wam mniej więcej, o ile ten rozrząd przeskoczył, bo tak naprawdę to nie wiem, bo tutaj kręcę wałem, to on sobie przeskakuje jak chce. Tutaj jest mniej więcej znak w tym miejscu. On powinien być tak jakby za 10 pierwsza, coś takiego. Czyli tak, a ten jest tutaj gdzieś. Powinien być gdzieś tak. Jest gdzieś tak. No ale tutaj kręcę sobie tym wałem, to on sobie ten łańcuszek tutaj przeskakuje. O, zobaczcie. O. Także to jest masakra. Ten napinacz w ogóle nie trzyma tutaj. O, on sobie wychodzi i chowa się. No jednak Suzuki to jest lepiej zrobione. Znaczy ten napinacz, bo gdyby ten napinacz był taki jak Suzuki, to ten rozrząd by nie przeskoczył. On by pewnie sobie tam stukał, gdzieś tam ocierał o coś może kiedyś, ale by nie przeskoczył. A tutaj niestety przeskoczył. Żeby ten łańcuszek wymienić, to trzeba było pompę wykręcić, a żeby pompę wykręcić, to trzeba było miskę wykręcić. Jednak powiem wam, że troszeczkę schemat jest taki... Schemat jest schematyczny. Te znaki powinny być tak jakby na 12 godzinę. Czyli ten jest tu, ten jest tu. Więc łańcuszek przeskoczył mi, znaczy nie mi, klientowi, o jakieś raz, dwa, trzy ząbki. Nie ma tragedii. Dobra, słuchajcie, poskładałem ten rozrząd. Jeszcze nie do końca, ale już prawie. Tutaj na wałku delikatne przytarcie, tutaj też, ale takie niegłębokie. Rozrząd powoli poskładałem. Tutaj delikatne przytarcia na wałkach, ale takie nietragiczne. I tak, powstała pewna lipa. Zamówiliśmy zestaw i nie było tego ślizgu. Chciałem założyć stary, bo po prostu nie mogę czekać. Co jeszcze? Jeszcze zapadnie decyzja, czy wymieniamy ten łańcuszek, czy nie, bo jakoś nam umknęło. A na jego wymianę to jest jakieś 2 godziny dodatkowe, także jeżeli klient będzie chciał, to wymienimy, jeżeli nie, to nie. On się raczej nie zużywa, bo tutaj to jest tylko pompa oleju. Co wam jeszcze powiem? A pokażę wam, jak wyglądają stare ślizgi. Te boczne to praktycznie idealne. No wiadomo, że ten plastik jest stary, może się wykruszyć. Także trzeba je wymieniać. Najgorsze były te od balansów.
Tutaj wyjechane to na maksa. Ten napinacz też chyba był wysunięty na maksa, bo się w ogóle nie wyciągał, jak go odkręcałem. Zestaw mam Fabiego. Nie jest to Fabiego wina, że tego ślizgu nie ma. Po prostu ktoś ten zestaw do czegoś brał, nie wiem, sprawdzał coś i po prostu zgubił to. Reszta ślizgów jest nowa, napinacze nowe, łańcuszki nowe. Pokażę wam może, jak to się ustawia. Łańcuszek od balansów. Tutaj, tutaj, tutaj takie kropeczki porobiłem. I tutaj, jak to ustawiacie, to tam od tyłu jest taka kropeczka i ona się tutaj musi zgrać. Z tego, co patrzyłem w instrukcji. I teraz tak, wał korbowy, wałki. Tutaj ta strzałeczka, ta strzałeczka, tutaj strzałeczka i tutaj. O, tutaj jest ta strzałeczka. Tu jest jeszcze takie jedno oczko podwójne, nie wiem po co. Także myślę, że zrobiłem to dobrze. Tutaj mam taki specjalny przyrząd do przytrzymywania tego koła, bo jak zakładacie koło pasowe tutaj, to może wam to koło zębate zeskoczyć z wału. Także to jest taki specjalny przyrząd, on się tutaj blokuje. Trochę też kosztuje. Zrobione to jest po to, żeby po prostu mechanik wydał więcej kasy i wy. Dobra, składam, bo nie mam więcej czasu na nagrywanie i myję to wszystko, składam do kupy i mam nadzieję, że będzie śmigać. I teraz tak, jak to działa. Ten przyrząd dociska koło pasowe wraz z kołem rozrządu do wału, więc nie wyskoczy. Tutaj mamy coś takiego, że po prostu zakręcać tą małą śrubkę i to się rozpiera. I wtedy śruba trzyma i to jest rozparte i koło wtedy nie odskakuje od wału. I tak to wygląda. Teraz wkręcamy sobie śrubę. Ogólnie to się tym zainteresowałem, bo widziałem gdzieś w internecie, jak ktoś sobie wymieniał właśnie koło pasowe czy uszczelniacz chyba i zeskoczył mu rozrząd. Także sobie narobił problemów. Dlatego wiedziałem, że coś takiego właśnie jest. No niby tak jest jakby krzywo, ale to tak ma być, bo to osłona taki troszeczkę pod kątem. Ale to tak ma wszystko być. Poskładałem A5. O, ładnie to chodzi. A ten silnik sobie cieknie troszeczkę, no. Nic nie poradzę na to. To, co mogłem, to zrobiłem. Tutaj z pokrywy nie cieknie, tutaj chyba ze spływu troszeczkę się sączy. Co tutaj jeszcze? Ogólnie to ładnie chodzi.
Co wam jeszcze powiem? Jako że ściągałem przód, więc musiałem rozpiąć te przewody do chłodnicy oleju w skrzyni biegów. No i pomyślałem, no musiałem dolać oleju. Zobaczyć przynajmniej, jaki jest stan. I wyobraźcie sobie, że wlałem 3 litry oleju. Nie wiem, jak ktoś to po prostu wymieniał, czy co tu robił. 3 litry oleju brakowało. To tak jakby z pół stanu. O, silniczek sobie ładnie chodzi. Nic nie stuka, nic nie puka. Koło nie bije. Tutaj wymieniałem jeszcze termostat, bo klient chciał. A gdzie on się znajduje? No, znajduje się on w takim miejscu, że lepiej nie mówić. Robię golfika, w którym prawdopodobnie uszczelka puściła, bo jest naprawdę dużo, dużo śmiecia w układzie. Płukałem go i dalej to jest. I co wam powiem, to jest 2-litrowy diesel i ma kilka różnic między 1.6. Aczkolwiek sama głowica chyba jest taka sama, ale na przykład w 1.6 nie ma EGR-u. Jest tylko ten taki za DPF-em, a w 2.0 jest ten EGR, dlatego kanały są troszeczkę zawalone. Jaka tu jeszcze jest różnica? A tu są zmienne fazy rozrządu. No i co? Turbo jest ciutkę chyba większe, ale nie wiem. Zaraz wam pokażę zmienne fazy, bo to jest pierwszy diesel wagowski, który miał po prostu te zmienne fazy. Tutaj jest nadstawka z wałkami i tutaj w tym miejscu jest wariator. I taka ciekawostka, silnik ten nowszy Evo nie ma już zmiennych faz rozrządu, bo te niektóre miały, w tych niektóre nie. Nie wiem, od czego to zależy. Ale ten nowszy diesel nie ma już wakupompy w misce olejowej, tylko ma po prostu tutaj przyczepioną wakupompę, czyli tak jakby się wrócili do punktu wyjścia. To na przykład uważam, że jest fajnie zrobione, bo tutaj na panewkach widzicie, jak to składacie, to nic wam tam nie wejdzie. A jak zawsze skręcacie te stopki, to coś tam może podejść, jakiś piach i później to porysowane jest. Tutaj delikatne ryski są, ale to niewyczuwalne pod palcem. Tego nie muszę akurat rozbierać. No i wam nie pokażę, co jest w środku. Także czy te zmienne fazy coś dają? Nie wiem. Pewnie nie. Dlatego ich się pozbyli teraz. Pokażę wam, jak w tym silniku jest dokręcona głowica, bo nie jest ona jakoś super mocno dokręcona.
Same śruby są dosyć cienkie. Aczkolwiek chyba takie jak w 1.9 TDI. Zaraz to wszystko powykręcam i pokażę wam, jak to wygląda. Blok jest zawalony jakimś czymś. Trzeba to będzie jakoś powyciągać, odessać. Autko ma chyba 120 tysięcy przebiegu. Także po honowaniu nie ma nawet śladu. Głowica jest tutaj. Kurde, też tu nic nie widać. No ciężki temat.
Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. 'Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. 'Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict 'cause she's sex, drugs, cocaine. Got a fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it.